O Fromborku można powiedzieć, że obraz miasta tworzy tu głównie przeszłość, jej pamiątki i wspomnienia. A przyszłość? O przyszłości na miejscu nic jak dotąd nie wiadomo. Zresztą i z przeszłością bywają kłopoty. Ten kanał miał być podobno zabytkiem, ale wyparli się go historycy. Bo też historycy bardzo starannie badają dzieje tego miasta. Ma ono swój chlubny udział w życiorysie Mikołaja Kopernika, człowieka, którym szczycimy się przed całym światem. Jest tu oczywiście muzeum jego imienia, ale w gablotach ani jednego autentycznego eksponatu, choć niektóre dosyć nawet wartościowe. Są także mury, w których żył i pracował. Jak widać, nie wszystko jeszcze odbudowano. Co mówią o swoim mieście mieszkańcy Fromborka?
Jak było, tak i jest, to bez żadnych zmian. Tylko że gruzy wywieźli, co byli we Fromborku, a budowy żadnej nie zrobili. Remonty mieszkań to owszem, robią co roku. Trzcina tu przecież po nabrzeżu jest, to mogli taki zakład zrobić, żeby jakieś pięćdziesiąt osób mogłoby pracować. No ale nie ma komu zainteresować się o to.
To jest przewodniczącego wina, bo to powiedział i w ogóle w gazecie pisało, że w Fromborku niepotrzebny żaden zakład pracy, że do Braniewa można, mogą ludzie dojeżdżać. Ale z Braniewa też do Fromborka przyjeżdżają do pracy. Także w Braniewie szukają w Fromborku pracy, a Fromborczanie w Braniewie pracy szukają. I w ogóle bardzo dużo młodzieży wyjeżdża stąd.
Ja też mówię, że przydałby się jakiś mały zakład dla Fromborka, to by dla niego było dużym... Dużo ludzi emigruje stąd, nowych już takich, już po szkole, czy, czy nie ma w ogóle pracy.
Dopiero w tym roku było wspólne posiedzenie Wojewódzkiej Rady Narodowej, Powiatowej i Miejskiej Rady. No, no, no i zatwierdzili, że plan coś około zdaje się stu milionów na rozbudowę Fromborka teraz dopiero był.
Jest dużo nacisku, mówmy, i władze nawet centralne, i Warszawa się zajmęła tym, że ma być jednak kogoś ten Frombork odbudowany. Ale uważam, że nie dla tego gospodarza, który jest obecnie.
W sprawie odbudowy Fromborka podjęto odpowiednią uchwałę rządową. Znalazły się kredyty. Tylko w mieście trudno jak dotychczas dopatrzyć się jakichś zmian. Jedynie zegar wieżowy działa bez zarzutu, jak przystało na miasto Kopernika, i bezlitośnie odmierza mijający bezpowrotnie czas.
Harcerze przybyli tu latem tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Nie zmroziła ich cisza starych murów, ani nawet brak baru mlecznego i przyzwoitych sklepów. Wiadomo bowiem, że harcerze sami potrafią gospodarować, a poza tym ćwiczą się w pokonywaniu trudności. Wystarczy mała polana i kilka prezentowych namiotów. Zamiast łazienek woda z pobliskiego ruczaju lub prowizoryczny wodociąg. Zamiast puchowych kołder zwykły turystyczny koc. Harcerskie zastępy przywiozły tu młodzieńczy uśmiech i śpiew. Jak wiadomo, pogoda ducha jest obowiązkiem harcerskiego stanu. Humory więc dopisywały, zwłaszcza kiedy kuchnia wydawała repetę. Były to rzeczywiście udane wakacje. Fromborkowi i jego okolicom nie brakuje przecież turystycznych atrakcji, choć nie wszystkie są należycie wykorzystane i zagospodarowane. Ale harcerze to tacy turyści, o których nie trzeba się troszczyć. Gwarno zrobiło się w uśpionych dotychczas uliczkach miasteczka. Cóż, przyjechali, wyhasają się i pojadą, myśleli zapewne fromborscy mieszczanie. Tymczasem harcerze, gdy wyhasali się za cały rok, spojrzeli poważniej na miasto, które udzieliło im gościny.
Chodzi o to, czy
Uczcić zbliżającą się rocznicę urodzin wielkiego astronoma. Takie jest zadanie harcerskiej operacji tysiąc jeden.
ulice.
Przez siedem lat harcerze spędzać tu będą wakacje, przeznaczając codziennie kilka godzin na pracę dla miasta.
Ulicy Krasickiego w kierunku do szpitala pragniemy przebudować na jakąś alejkę spacerową.
Domy, które będą budowane, będą tak jakoś umieszczone, żeby po prostu nie zakłócały dawnego porządku miasta i to, żeby nie było zmieniane, żeby to po prostu nie raziło w mieście, żeby zachować jednak ten dawny porządek, jaki był kiedyś.
Chciałem jeszcze dodać, że Komisja Upiększania Miasta powinna dodać do swojej działalności to, że brak jest nowych nazw ulic, znaczy tych tablic i ławek parkowych. Poza tym trzeba byłoby wprowadzić, jeśli to będzie miasto turystyczne, jakieś
Harcerze nie potrzebują kredytów, harmonogramów ani zatwierdzenia projektów. Pełni zapału i powagi przeprowadzili inwentaryzację Fromborka. Dzieci zajęły się sprawami dorosłych, a dorośli pewnie zdziecinnieli i bawią się w podchody.
Harcerze pokazali, że potrafią działać skutecznie. Rozruszali kogo trzeba, postarali się o pomoc techniczną, robili tyle, ile mieściło się w ich możliwościach. Zasypali kanał, wywozili gruz i śmieci, zakładali zieleńce, porządkowali spacerowe alejki.